She got that red hair, red jeans. She so bad like Carlene. Love me, baby, give me taco, fuck me in the car, please. This ain't your
Widzowie, jestem Domell GaMeS. Witajcie na tym kanale. Zaczniemy sobie od tego, że jak chcecie wygrać coś takiego, wartość 60 zł, zostawcie tutaj suba, lajka i piszcie w komentarzu. Biorę udział w konkursie. A my co? Zaczynamy grać. Dzisiaj sobie pogramy Mega Świnia. Więc zaczynamy. Zaraz się widzimy. No i już jesteśmy, widzowie, jak widać, w grze. Więc zaczynamy grę. Uuu. Dobra. Nie, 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 nie. Musimy ich zaorać, widzowie. Nie. Tak, tak, tak. Dobra, my ich zaraz zaoramy. Tak jest! Tak jest! Maciek! Pierwszy raz zginąłem niestety, widzowie. Dobra. Dobra, 1-1. Zobaczymy, kto to wygra w tym meczu teraz. Oj, oj, oj. Oj, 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 widzowie, problemy Najmana. Nie, nie, nie. No i koniec, widzowie. Koniec, niestety, koniec. Więc to by było na tyle. Jak chcecie kolejny odcinek z Brawl Stars, to napiszcie, że chcecie. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Siemanko.